Najmilsi, wśród nas zgromadzonych w imię Jezusa Chrystusa, aby złożyć Bogu Najświętszą ofiarę, stają dzisiaj dzieci, które przyjmą po raz pierwszy Komunię Świętą, ciało Chrystusa pod postacią chleba.
Tak czekałam na tę chwilę, by usłyszeć głos Twój, Panie. W sercu mam radości tyle, miłość Twa przepełnia mnie.
Jest to wielka chwila dla nas wszystkich, dla całej wspólnoty parafialnej. Jest to również bardzo wielka chwila dla Was, kochane dzieci.
Oto nastał dzień wspaniały,
Można powiedzieć, że to najważniejszy dzień w Waszym życiu. Od tej chwili będziecie często przyjmować pokarm, który daje życie wieczne.
pełen światła i radości.
Pamiętajcie, by zawsze czynić to z czystym sercem.
Stojąc dłońmi złożonymi,
Wczoraj w sakramencie pokuty Chrystus pojednał was z Bogiem Ojcem.
Ciebie tylko prosić chcę.
Dzisiaj zaprosił was na ucztę eucharystyczną, abyście spożywali chleb życia wiecznego.
Uroczysty dzień komunii jest największą mą radością.
Zapraszam was serdecznie. Za chwilę wejdźmy razem do naszego kościoła parafialnego, by po raz pierwszy w sposób pełny uczestniczyć we mszy świętej.
Jezus żywy w moim sercu dziś objawił miłość swą.
Módlmy się. Panie Jezu Chryste, któryś dzieci do Ciebie przychodzące obejmował, błogosławił i kładł na nie swe ręce. Prośby prosimy na niewinność i czystość serca tych dzieci oraz na pobożność ich rodziców, chrzestnych i rodzeństwa.
Z Tobą pragnę się spotykać, to dziecięce me pragnienie.
Obdarz je dzisiaj obficie swoimi darami. Niech rozwijają się nadal wspomagane Twoim błogosławieństwem.
Na Twe przyjście będę czekać, nie opuszczę Ciebie, nie.
Niech z każdym dniem lepiej poznają Ciebie. Niech zawsze wypełniają Twoje przykazania i niech osiągną wieczną szczęśliwość, gdzie Ty, Zbawicielu świata, razem z Bogiem Ojcem i Duchem Świętym gromadzisz ludzi czystego serca w społeczności świętych, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Doczekałam wielkiej chwili, której nigdy nie zapomnę. Przecież wiem, że to w komunii tu zbawienie znajdę swe.
Ale proszę o ciszę, dobrze?
Uroczysty dzień komunii jest największą mą radością. Jezus W moim sercu. Dziś objawił miłość swą. Uroczysty dzień komunii jest największą mą radością. Jezus żywy w moim sercu.
A teraz, drogie dzieci, w procesji wejdziemy do kościoła i tam ta najważniejsza część dzisiejszej uroczystości, msza święta.
Dziś objawił miłość swą.
Kto się w opiekę
Będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.
który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się nim, i radujmy się nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się nim, i radujmy się nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się nim, i radujmy się nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Najmilsi, dzisiejszą ucztę eucharystyczną pragniemy, pragniemy przeżyć szczególnie uroczyście. Oto grono dzieci przygotowanych przez katechizację po raz pierwszy przyjmie ciało i krew Chrystusa Pana. Jest to wielka chwila dla całej naszej wspólnoty parafialnej, a szczególnie wielka dla Was, drogie dzieci. Od tej mszy świętej będziecie korzystali z praw dzieci Bożych do przyjmowania pokaru dającego życie. Zatem wielki dar Pragniemy przez całe życie być wdzięczni. A teraz musimy przeprosić za wszystko, co oddziela nas jeszcze od Pana Jezusa. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu
I wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, słowem, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzech, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie,
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Kiedy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem, na tym samym miejscu. Nagle spadł z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wiatru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też języki, jakby z ognia, które się rozdzieliły i na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak, jak im Duch pozwalał mówić. Przebywali wtedy w Jerozolimie pobożni Żydzi ze wszystkich narodów pod słońcem. Kiedy więc powstał ów szum, zbiegli się w tłumie i zdumieni, bo każdy słyszał, jak przemawiali w jego własnym języku. Pełni zdumienia i podziwu mówili: czyż ci wszyscy, którzy przemawiają, nie są Galilejczykami? Jakżeż więc każdy z nas słyszy swój własny język ojczysty? Partowie i Medowie, i Elamici, i mieszkańcy Mezopotamii, Judei oraz Kapadocji, Pontu i Azji, Frygii oraz Pamfilii, Egiptu i tych części Libii, które leżą blisko Cyreny, i przybysze z Rzymu, Żydzi oraz prozelici, Kretańczycy i Arabowie. Słyszymy ich głoszących w naszych językach wielkie dzieła Boże. Oto Słowo Boże.
Niech stąpi duch Twój i odnowi ziemię.
Błogosław duszo moja Pana, o Boże mój Panie, Ty jesteś bardzo wielki. Jak liczne są dzieła Twoje, Panie, ziemia jest pełna Twych stworzeń.
W dłoniach zaśpiewajmy, co przyszedł Bóg. Panie Jezu, który z miłością przygarniałeś do siebie dzieci i mówiłeś, że do nich należy Królestwo Niebieskie, racz łaskawie przyjąć modlitwy stojących dzieci.
Módlmy się za Ojca Świętego Franciszka, aby prowadzony przez Ducha Świętego wytrwale służył Kościołowi i był drogowskazem dla wszystkich ludzi dobrej woli. Ciebie prosimy. Módlmy się za Kościół Chrystusowy, aby był silny wiarą i ufnością szukał oparcia u Ciebie, Boże, bo jesteś miłością i troskliwym Ojcem. Ciebie prosimy.
Módlmy się za księży naszej parafii, aby uświęceni Duchem Świętym, napełnieni mocą Jezusa Chrystusa, służyli wiernym, prowadząc ich do nieba, a parafianie wspierali ich modlitwą, zrozumieniem i życzliwością w ich pasterskiej posłudze. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkie dzieci, które po raz pierwszy przyjmą Pana Jezusa w Komunii Świętej, aby dzisiejsze spotkanie stało się początkiem prawdziwej przyjaźni z Bogiem. Ciebie prosimy.
Módlmy się za rodziców, pierwszych i najważniejszych wychowawców, aby stając się przykładem wiary I wzorem miłości prawdziwej dla swoich dzieci, nigdy nie utracili z oczu najwyższego autorytetu, Jezusa Chrystusa. Ciebie prosimy.
Módlmy się za katechetów i wychowawców, aby byli silni w wiarę Jezusa Odkupiciela, co umocnił ich w trudzie, jaki wkładają w wychowywanie dzieci do spotkania Eucharystycznym. Ciebie prosimy.
Módlmy się za naszych rodziców chrzestnych, babcie, dziadków i wszystkich gości, aby Jezus obdarzył ich żywą wiarą, ufną nadzieją i prawdziwą miłością. Ciebie prosimy. Módlmy się za zgromadzonych na tej uroczystej mszy świętej, aby posileni ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa tworzyli jedną wielką rodzinę i trwali w dobru. Ciebie prosimy.
Wszechmogący Boże, wysłuchaj nasze pokorne błagania i udziel nam wszystkim łaski wytrwania w wierze, nadziei i miłości. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Zgaście świece.
Niech
Tacy jesteśmy szczęśliwi. Pan Jezus jest już z nami i z tego wielkiego szczęścia do wszystkich dziś wołamy. Księżom, co nas rozgrzeszali i chlebem życia nakarmili, co na ratunek śpieszyli, jak pasterz do owczarni. A teraz do rodziców najdroższych się zwracamy, by im powiedzieć z serca, że bardzo ich kochamy. Za trudy, poświęcenie, za noce nieprzespane, ale najbardziej za to, że dzisiaj jesteśmy z Panem.
Gdy dziesięć lat temu staliśmy z naszymi małymi pociechami przy chrzcielnicy, każdemu z nas tłukło się serce i piersi z ekscytacji i myśli, co będzie dalej. A teraz stoimy tu, w tym pięknym kościele, w najważniejszym dniu ich życia, pierwszej Komunii Świętej. I praktycznie każdy z nas ociera ukradkiem łzy i dumy, dumy i wzruszenia. Jako rodzice chcielibyśmy serdecznie podziękować księdzu proboszczowi za daną naszym dzieciom możliwość tej uroczystości przeżycia w naszym kościele parafialnym. Chcemy także bardzo gorąco i szczerze podziękować księdzu Sławomirowi za trud i poświęcony, poświęcenie włożone przez cały ostatni rok w przygotowanie naszych dzieci. Szczególne podziękowania składamy katechetom, którzy w cierpliwy i systematyczny sposób przez całe trzy lata
Wspomożenie serca. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Boże, Twoje słowo uświęca wszystko. Racz pobłogosławić te chleby, a każdego, który będzie się nim dzielił, obdarz łaską jedności, miłości i pokoju, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
No, dla wszystkich chleba starczyło, tak jak Pan Jezus rozmnożył cudownie chleb, tu się też widzę rozmnożył, bo byście w takim małym koszu przynieśli, a taki duży był pełny i dla każdego starczyło. Moi drodzy, życzę Wam wszystkim wielu Bożych łask. Zawsze bądźcie świadkami Pana Jezusa, że Go kochacie, że On jest dla Was bardzo ważny. Teraz udzielę Wam błogosławieństwa i mam nadzieję, że jutro wszyscy się spotkamy na nabożeństwie majowym za piętnaście szósta, a potem na mszy świętej. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Alleluja, alleluja.